Jak tam się nazywało?
Dawaj, wołaj go po imieniu, no cały czas, wkurzaj go, aż ci się pokażę.
Ena.
Hugh Janas.
Hugh Janas! Where are you? Hugh Janas! Hugh Janas!
Jaki pajac, ja nie wiem.
Nie wiem, czy dobrze wypowiadam w ogóle jego imię i nazwisko, ale dobra.
Ha! O!
W miarę wiedzieli, po której stronie.
Kobieto. Ja pierdzielę, mąka W, kur... A jest znaczek?
A będzie plute.
<laughs> O, super. Ghost?
Give me a sign!
Holy fucking shit.
Sorry, sorry, sorry.
Do ucha mi zajebałeś taki krzyk, że się prawie zesrałem.
Ty no, chodzę z tym talerzem i nic nie wykrywa.
<laughs> Co to za talerz do dupy? Kurwa! Mama! Mama!
No to raczej rzeczywiście nie jest diabeł.
Szmata, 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 Karol, Karol!
Ale bardzo, bardzo często atakuje, więc to jest problematyczne.
No, chodź tu, kurwa. Kurwa, minka! Powiem tak. Mam dziwne podejrzenie, że Zahacza jest psychopatą, widzowie. Zauważyliście ogólnie, że z psychopatami, z ludźmi, mordercami seryjnymi zazwyczaj jest na tej zasadzie, że są zajebiście spokojni i to są ci, którzy zawsze wszystkich uspokajają, a w wolnych godzinach, kurwa, ganiają staruszki z nożami. I myślę, że to jest jeden z tych objawów, kurwa, z wewnętrznego psychopaty, jeśli chodzi o Zahaczaja. Mianowicie nigdy w życiu nie widziałem, żeby jakaś bestia taka siedziała w człowieku, ludzie. Powiem tak. Chłop normalnie powiesił krowy na kurwa łańcuchach. Co to?
Babcia nauczyć mnie strzelać z łuku i moja babcia teraz ma mieć problem, bo łuk od niej poszedł się gotować do jakiegoś grubego.
O! O! No i lidera tak wyzywać.
Ale jakiego readera? Mi chodzi o to, że ewron po prostu jest puszysty.
No ale puszysty, a gruby to są dwie różne rzeczy, przyjaciele.
Puszysty. No, no nieprawda, ewron jest mega puszysty, tak dotknąć, tak pomasać, tak przytulać, ojej, jakie marzenie.
<laughs> Marzenie. Dzieci! Czy to wam wygląda na netherite? Ancient debris.
Ej, ale wcześniej wyglądało inaczej.
Kenneth Miller, show yourself, show your presence, make some noise.
Kenneth Miller, make some noise.
Make some noise for us. O, słyszycie? Jest! Mam zdjęcie, za tobą stoi, Noirak.
O, rzeczywiście!
O shit!
O, mam zdjęcie, za tobą stoi. You can't.
Za nami, za nami jest, za nami.
Atakuje, atakuje, uciekać.
Była za nami.
A, smoke this shit, you bitch. O kur... Ja pier... mi głowę. Otwieraj drzwi, otwieraj drzwi, otwieraj drzwi.
Gonicie, gonicie, diabeł. Gonicie.
No przecież smoke...
Nie da się.
No i...
Tutaj, tu.
Dobranoc! Co za szmata!
Nie nazwę go dzisiaj.
Powiem tak. Nexe, kojarzysz starożytnych bogów. Jeżeli kiedyś ludzie wyznawali jakąś religię, musieli na początku eksperymentować, jeżeli dawali dary.
Jezu, chłopaki.
Więc wydaje mi się, że możemy być takimi twoimi troszeczkę starożytnymi bogami.
Diabeł, ja mam dar do bycia unlucky, ponieważ ja byłem w Netherze zdobyć achievement, ja zginąć. To było totalnie unfortunately, byczku.
To znaczy, powiem ci tak, serdecznie cię lubię, ale jedyny dar, jaki ty tu masz, to co najwyżej wadę wymowy.
Ja nie myśl wada wymowy, ja byś from Los Angeles.
Jest, być trochę Los Angeles.
Teraz na czwórkę skoczyło.
Sytuacja wygląda w ten sposób. Jak się pokażesz, to zwalę ci konia dupą. Musisz się pokazać teraz.
Na pewno pić lubi.
Krzysiu! Christopher, show yourself!
Zabrali czaj, to jest nienormalne!
Unbreaking 3. Zygfryd nawet Zygfryd. Efficiency 5.
Zygfryd to mój donator, no nie, oddajcie Zygfryda!
No, takie itemy.
Spokojnie, spokojnie, na twojego, Kamilku, zmienimy, także jakoś to się wyrobi.
Proszę! Oddajcie!
Yourself, Christopher, show yourself, show yourself, show yourself, show yourself.
Czemu go tak wkurzyłeś, że nagle tak wyskoczył?
What the fuck? I'm gay? What the hell? Zwyzywał mnie! Powiedział, że jestem gay.
<laughs> Mamy to!
Jo dupia. Nie zaliczyło mi ducha. Nie idę tam. Nie, nie idę. Telefonu też mi nie zaznaczyło. Ja... Dlaczego ta gra tak działa? Zrobiłem zdjęcie perfekcyjnie telefonu. Zrobiłem zdjęcie ducha, kur... 5 razy fingerprintsy mi zaliczyło. Nie wracam. Fuck this shit!
Poprzednią prawie wygrałeś.
A, no może nie tydzień czekałem jednak rzeczywiście.
Dziś mafia czy nie? Dzisiaj bez... No i idę zajarać, widzowie, tą grę dla kurwa debili, jakieś kondomy biegające czerwone. Mam szybkie pytanie do was. Wytłumaczcie mi, jak to jest, że to ja piję, a wy jesteście najebani, jakby...
<laughs> Wiemy, wiemy!
<laughs> Ja zrozumiewszy.
Jest tu krucyfiks czy zniknął?
O, ja
Sfotografowав?
She was on me. Actually in me. Yes, yes, film about yes. Do you like maybe Blancior Gigancior? I mówimy odwrotnie odpowiedzi. O, yes, yes, yes. Seplenisz trochę, death. Tak, tak, stone to death. We will smoke Blancior Gigancior to the death.
Te drzwi były otwarte? Nie.
Nie, ja tutaj już sobie.
O!
Give us a...
Halo?
Ty kur... Ja idę do ciebie cały czas, Nexe. Dam ci mięsko.
Ale dasz mi trochę żarcia, proszę, bo ja
Tak, tak, nie ma problemu.
Nexe?
głodny jestem.
Nexe, kocham cię, naprawdę.
Ewron, ja ciebie też, ale oddasz mi proszę Siegfrieda i łuk, proszę.
Nie mogę, nie mogę, no po prostu nie mogę tego zrobić.
Ale ewron, ja mam wypier... tych kurwa zjebów z tych gildii, proszę. Ja tylko chciałem, ja tam doszedłem tylko dlatego, bo mi dali enchant i mieli ekspiarkę, proszę.
Boję się, że w tym momencie się tak wjebałeś na minę, że nigdzie nie będziesz mile widział. Jest życie. Alkobonki dobijają ludzi, no. Biedny Zygfryd Wibletłem.
Bro, no biedny Siegfried, no nic złego nie zrobił. Siegfried to ziomal totalny i teraz musi cierpieć przez to, że ja chcę achievement zrobić, ja tylko achievement chcieć, nie chcę cię bić. Ja być pacyfista, proszę, daj Siegfrieda.
Sposób, że ja w życiu nie chcę nikogo urazić, po prostu jestem patusem, ale to już inna rzecz jest. Ja nie chcę...
Właśnie, czekaj, czekaj, co do patusa. Kochanie, poszłaś po to piwo?
O, dobrze. Zapierdolę jeszcze, jak przyjdzie klapsa w dupę. A, <laughs> przepraszam, trochę mnie poniosło. I mój stary przytoczył, jak to kiedyś mój brat przez przypadek wszedł na stronę dla homoseksualistów. <laughs> Ja wtedy taki najebany, szczęśliwy siedzę przy tym <laughs> stole wigilijnym i mówię, że bo ja konia waliłem <laughs> i kurwa źle literkę wpisałem, jak matula wchodziła do pokoju i cała tajemnica kurwa rodzinna poszła się jebać. Bo jednak mój brat nie był gejem, <laughs> a nikt mu nie ufał przez 10 lat i każdy myślał, że robi w dupę. <laughs> Wilk na mikrofonie w głowie się nie mieści. Je leszczy z lamusami się nie pieści.
Nie ma czasu, głupot nie chcę pieprzyć. Jeśli ci się nie podoba, wyłącz jak masz geścik. I tak wszystkich nie uda ci się skreślić.